Nowe idzie.
Ale o czym? Bardzo nowe, tak, rewolucja.
Nowe idzie.
Będziemy ciche.
Ciche idzie. I to jest straszne. Ludzie niedługo nie będzie słuchać w ogóle samochodu.
O elektrycznym motorsporcie na świecie sobie porozmawiamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Młodzi ludzie, młode mózgi, inżynierowie tworzą takie sprzęty, z tego co powiedziałeś, że w ogóle wygrywają z najlepszymi.
Tak, zgadza się. No, ekipy, które startują w naszych zawodach, w zawodach organizowanych przez Fundację Greenpower Polska, wygrywają z Polski oczywiście ekipy, wygrywają m.in. z Jaguarem, z Bentleyem, z Lockheed Martin, z samymi najlepszymi samochodami w samochodach elektrycznych w klasie Greenpower.
Ale w samochodach elektrycznych, tak?
Mhm. I to są pojazdy, które sami, tak jak powiedziałam, konstruują ci młodzi ludzie, tak?
Tak, od początku do końca jest to ich projekt.
Powiedz coś więcej.
Najpierw młodzi ludzie projektują te samochody, później je wykonują, na końcu testują oraz ścigają się w wyścigach z konkurencją z całego świata tak naprawdę.
I to są tak naprawdę ludzie w różnym wieku, bo począwszy od szkół średnich, skończywszy chyba na studiach, tak?
Nawet trochę młodsi ludzie startują, bo od 11 roku życia tak naprawdę można zacząć swoją przygodę w projektach rangi Greenpower. Są trzy klasy wiekowe: 11-16 lat, 16-25 i plus 25 lat.
No to dobra, to ja mam pytanie. Formuła 1 pojawiła się w tej chwili również w wersji elektrycznej już. Taka niby Formuła 1 LE, ale ścigają się najlepsi. Czy to będzie przyszłość również następnego pokolenia, że samochody będą tylko gwiżdżeć, tak? Jak tramwaj.
Miejmy nadzieję, że tak, do tego dążymy, także żeby powstało jak najwięcej projektów pojazdów elektrycznych z Polski, tak? Dla nas jest to przyszłość, zresztą co widzimy, coraz większe zainteresowanie pojazdami elektrycznymi na rynku samochodów osobowych, także na rynku pracy. Coraz więcej firm poszukuje konstruktorów, inżynierów, którzy będą potrafili takie samochody zbudować.
W Polsce są tacy?
Są, ale jest to jeszcze niszowa branża, tak to nazwijmy, ponieważ nowe projekty się tworzą, ale w porównaniu do konkurencji ogólnoświatowej jest jeszcze ich.
Dobra, to trochę optymizmu dawaj.
No i klimatu tych wyścigów, ja jestem bardzo ciekawa.
Jakiegokolwiek jest szansa?
Oczywiście, że jest szansa.
Klimat to będzie inny.
Dzięki naszym wyścigom mam nadzieję, że to się zmieni. Mamy już ponad 20 projektów różnych, w różnych klasach wiekowych. Młodzi ludzie się uczą, uczą się techniki, uczą się samochodów elektrycznych.
Dobra, ktoś was wspiera?
Tak, mamy kilku partnerów i globalnych, i lokalnych.
A władza?
Władza raczej nie. Jeszcze władza nas nie.
Jezusie Maryjo, no a przecież premier powiedział, że będzie milion samochodów elektrycznych.
No to już teraz premier usłyszy, bo usłyszała pewnie.
Dążymy do tego, żeby władza, jak nas słyszy, żeby zaczęła nas wspierać.
Panie wicepremierze, wspierajcie tych ludzi, bo mamy fantastycznych młodych naukowców, tylko nikt nie chce im dać szansy.
Kiedy, niestety, kiedy i gdzie odbędą się takie wyścigi? Mam na myśli Polskę, czy w ogóle?
Pierwszy. W ogóle na świecie zawody odbywają się praktycznie cały czas od początku maja, czy w zależności od strefy czasowej, tak to nazwijmy.
Mhm.
W Polsce w tym roku odbędą się dwa zawody. Pierwsze zawody odbędą się 5 czerwca w Bydgoszczy w ramach eventu ekologicznego. Następne zawody na torze Poznań, jedynym torze certyfikowanym przez FIA, 23-24 września w ramach samochodowych Mistrzostw Polski.
No dobra, proszę Państwa, drodzy moi, przyjdzie niestety puszczać sobie z taśmy dźwięk Formuły 1. Już tylko będziemy we wspomnieniach to znali, no.
No ciekawe, ciekawe rzeczywiście to wszystko. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ciekawe, smutne trochę.
Łukasz Grabowski, Greenpower Polska.
Dziękuję serdecznie.